Daszbur.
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 Witamy tym razem już w prawdziwych Bieszczadach, bo przedtem byliśmy w tak zwanych udawanych Bieszczadach. Teraz to są prawdziwe Bieszczady. Przedstawiam Olaf Jóźwik, nasz przyjaciel wieloletni, Marcina Bobole. No, no muszę go przedstawić, chociaż mówię to z wielkim żalem i smutkiem.
Ale wyciął słowo przyjaciel.
Słuchajcie, możemy pożartować, ale oddaję głos tutaj Olafowi. Olaf, powiedz, po co jesteśmy, gdzie jesteśmy i co będziemy robić.
Spróbujemy zapolować na jarząbki. Jesteśmy w miejscowości Bystre, właściwie prawie, bo w tej chwili jesteśmy pomiędzy Bystrem, Michniowcem a Lipiem. Udajemy się w stronę Bystrego, rejon przygraniczny. Musiałem wykonać telefon, żeby powiadomić służby, które pilnują naszego tutaj spokoju, że tam będziemy. No, w tym roku jeszcze tam nie byłem, ale mam nadzieję, że jakiegoś jarząbka tam spotkamy, gdyż jest ich tam, jest ich tam na pewno kilka i zobaczymy, czy się uda.
No jest jeszcze z nami pies, jak mówi regulamin przy polowaniu na ptactwo. Jest z nami Boni. Ona już tam się rozgląda, nie wiem za czym. Mam nadzieję, że uda się strzelić, uda się podnieść jakiegoś ptaka.
To znaczy Marcin twierdzi, że umie wabić jarząbki, zobaczymy, czy to jest prawda. Także no, będzie okazja. Umawialiśmy się już, miało to być we wrześniu, ale wtedy była straszna pogoda. Lało, wiało.
No ja tak, na, na, tak naprawdę nie wiadomo, czy, czy one będą się odzywały na W A P teraz pod koniec października. We wrześniu się odzywają w trakcie tych toków swoich pozornych. No ale kto nie próbuje, ten nie smakuje.
To jest specyficzny, piękny ptak, ja nawet nie widziałem, ale tutaj koledzy widzieli. Także piękne ptaki. Zobaczymy, co się uda strzelić. A jeszcze, jeszcze Olaf, powiedz, jakie tu jest pasmo w ogóle, gdzie my jesteśmy, tak wiesz.
W tej chwili widać pasmo Ostrego za nami. Takie urwane na końcu, nie wiem, czy kamera to akurat uchwyciła, to jest nasz kamieniołom tutaj.
Chwyci. Taki, a no tam z tamtej strony go widać, nie?
Tak, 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 w stronę, w stronę Lutowisk.
Jak się jedzie do...
Gdybyśmy przekręcili kamerę, może Tadeuszu ja będę mówił, a ty byś przekręcił w stronę tutaj tego wzgórza, na które w tej chwili patrzę, to jest Magura Łomiańska, jest to już teren Ukrainy.
Zaraz przekręcimy, tylko powiemy jeszcze, co nas czeka jutro, Olaf, tak powiedz.
Jutro zaczynamy od mszy świętej w kościółku w Smolniku. Będziemy mieli swoje hubertowskie polowanie w kole łowieckim Gawra Lutowiska.
Czyli w twoim kole.
W moim kole. Będzie, będzie najpierw msza, potem będzie gonitwa za lisem, potem polowanie, a potem część dalsza.
No i w niedzielę jeszcze.
W niedzielę mamy przekazanie kielicha świętego Huberta, to jest kielich mszalny. Fundatorzy też są zaproszeni na to jutrzejsze polowanie, także więcej, więcej będziemy jutro na ten temat mówić.
Dobra, to jeszcze tylko dodam, że Olaf jest tutaj leśnikiem, leśnikiem w Nadleśnictwie Ustrzyki Dolne.
Tak, Ustrzyki Dolne.
Pracuje tu już wiele lat. Myśmy zresztą już z Olafem tutaj też trochę te tereny prze, przewędrowali, tak jak i z Marcinem. No i cóż, dziękujemy za zaproszenie. I teraz ja włażę za kamerę, a Olaf jeszcze powie trochę o terenie.
Także naprzeciwko mamy Magurę Łomiańską. Jest to dosyć wysoki szczyt. To już jest Ukraina. Jest całkowicie porośnięty lasem. U jej podnóża będziemy dzisiaj polować.
Przejechaliśmy przez rzekę, ale dalej nie damy rady. Musimy iść tak zwanego bucika. Pójdziemy, bo droga jest okropna. Olaf, a co to za potoczek czy rzeka?
Yy, to chyba będzie mszaniec. Albo mszanka.
Mszanka albo mszaniec. Dobra. Zbieramy manele i ruszamy. Idziemy już na stanowisko, gdzie się usiądziemy. Marcin będzie wabił. Teraz Olaf wabi.
Myśmy chyba z Olafem nagrywali ze trzy cztery lata temu taki cykl, co lubią niedźwiedzie. I wtedy opowiadał Olaf tutaj, jak obdzierają korę z modrzewiów, z innych drzew też, ale z jodeł.
Z jodeł.
O. I tu widać, że już jodła nie żyje.
Młoda przyszłościowa jodła.
O.
Już jest martwa.
Nie odrodziła się. Bo czasami tak mówię, że się odrodzą, nie?
No, czasami jest tak, że jak z jednej strony tylko wydrze, to się dziupla z czasem zrobi i zaleje to obdarł dookoła.
Trafiliśmy tak szczęśliwie, że akurat tu mamy pilarzy, ale za to są grzyby. My będziemy mieli na śniadanie albo na obiad grzyby. Popatrzcie, jaki wysyp.
Pra, prawdziwki teściowej.
A, a to jest dla Marcina, będzie na polewka taka specjalna robiona, ale tam są prawdziwki. Olaf zaraz pozbiera.
Nie dotknął to rydzę.
O, to są przepiękne rydze. Super. A tam jaki prawdziwek.
Ola, właśnie.
Coś pięknego. Super. No, nie ma niestety jarząbków, znaczy jarząbków. Jarząbki może i są, tylko są piły motorowe. Drzewa się walą, także. No niestety, mamy pecha. Ale Olaf, my się nie poddajemy.
Nie.
A to co, to nie rydz?
To jak chcesz, to sobie go zjem. To jest rydz.
I czym, czym, po czym rozróżnić rydza od takiego tutaj dziada, popatrzcie.
Słuchajcie. O, jak się rydza.
Musi wiedzieć, że Marcin się zna na wszystkim.
Jak się, się rydza przekroi, albo się o tu weźmie, to ma takie intensywnie pomarańczowe mleczko. O, widzicie?
Mhm, od razu się pokazuje. No.
O. I taki paluch jest pomarańczowy.
I to jest, to jest odmiana dobra w przeciwieństwie do niedobrej, tak zwanej teściowej odmiany, tak?
Nie zbierać rydzy w kropki.
Olaf gdzieś zniknął, zaraz przyjdzie z prawdziwkami. A tam, a tam mamy jarząbki się odzywają, nie?
Ja, jarząbki tną jodłę. <laughs>
Na której siedział jarząbek. Ale powiedz normalnie, tyle kilometrów jechać i trafić.
Ech, no cóż, może, cóż mogę powiedzieć?
Ach,
Jonasz. Ktoś, ktoś nam przynosi pecha.
to jest wszystko wina kamery. Jeżeli znacie zaklęcia, jak odczarować tatka kamerę, to ja was proszę, piszcie w komentarzach. Będziemy próbowali.
O kurka wodna, popatrzcie. No siatkę weź. Tu jest reklamówka. No coś pięknego. Tylko trzeba ten, Olaf, tylko trzeba jaje kupić.
No.
Są jajca?
Tak.
Będziemy robić rydze. Piękne rydzyki. No jakie ładne.
Zbieramy tylko takie młode.
Ale rydzy mnóstwo. Jaki piękny, ładniutki. I będą rydze. Schodzimy już z góry. O, mi się pośliznął. Mi się otwiera panorama ładno. Pogoda jest cudowna, wymarzona, tylko że niestety cisza zakłócona przez pilarzy. Już schodzimy. Wracamy do chałupy, do Olafa. Olaf musi iść do pracy. A przygotujemy, my przygotujemy śniadanie z rydzy. No i wieczorem znowu się wyjdzie po południu. Wyjdziemy gdzieś koło piętnastej, pojedziemy spróbować jeszcze raz.
E, dzisiejsze wyjście można <laughs> skomentować bardzo krótko. Było jak zwykle. <laughs>
Tak to wygląda niestety z Marcinem. Ale przynajmniej mamy grzyby. Olaf mówi, że jajka są, to będziemy robić śniadanie pyszne.
Z głodu nie zdechniemy.
A nawet nie umrzemy. Po południu ruszamy znowu.
W inne miejsce. Miejmy nadzieję, że tam rolnicy nie będą ciąć drewna na zimę.
Czekajcie, ja muszę pokazać ten potoczek, bo tu jest tak fajnie. A przez tą rzeczkę tu przejeżdżamy. Oni się śmieją. O. Musimy się przedostać. Uu! Ja idę potoczkiem. Przynajmniej buty sobie trochę umyję.
Jest wiele miejsc znajomych. Po drodze jak jechałem, jechaliśmy tutaj, to też były trasy, gdzieśmy kulik kulik urządzali. W wielu miejscach byłem, w bardzo wielu miejscach. Tak się zawraca. Bo nie zapomnijcie o mnie. Ruszamy. Patrzcie, jakie są piękne Bieszczady. Przyjechaliśmy na drugie polowanie na jarząbki. Rano niestety zaczęło się coś dziać. Gdzieś się jarząbek odezwał, ale się odezwały też piły motorowe pięćdziesiąt metrów od nas, także tylko tyle się skończyło, żeśmy nazbierali grzybów, rydzy. Było pyszne śniadanie, rydze z jajkiem, z jajecznicą. Teraz robimy drugie podejście. Na razie jest cisza. Marcin tutaj już wzywa jakichś zulowców, ale jest cicho, także Bieszczady przepięknie, przepiękna pogoda, cudowna. Olaf twierdzi, że tu jarząbki są na sto procent. Zobaczymy. Olaf, co to teraz za miejsce jest, powiedz, kultowe?
To jest nad Polaną, niedaleko Zalewu Solińskiego. <clears throat>
I tu mają być te stuprocentowe.
Eee, dwustuprocentowe. Nawet alkohol nie jest stuprocentowy.
Co, co będziemy się bawić tam jakieś procenta, nie? Robimy drugie podejście. Spróbujemy. Ja już tak usiłuję chyba od czterech lat sfilmować polowanie na jarząbki. Tak tajemniczy. No.
Próbujemy w różnych miejscach. <clears throat> Marcin też zmienia wabiki. Jarząbek jest ptak bardzo ciekawski. Cały czas szukamy dobrego miejsca. <clears throat>
Wiesz,
Ale co próbujemy, się nie odzywają w ogóle, nie? Marcin, powiedz trochę o specyfice polowania. Kiedy właściwie polujemy na takie, na jarząbki? Kiedy jest najlepszy czas do wabienia?
najlepszy okres, no i praktycznie jedyny dostępny sezon, jeżeli chodzi o polowanie z wabikiem, to jest wrzesień, bo wtedy one mają toki pozorne i wtedy bardzo dobrze reagują na wabik. Z ręką na sercu muszę przyznać, że nigdy nie wabiłem w październiku. Zawsze wabiłem w okresie rykowiska, prawda? Kiedy, kiedy chodzi się bardzo dużo po grubym lesie za, za jeleniami, za bykami. Wtedy i słychać te jarząbki, i widać te jarząbki. Natomiast z ręką na sercu przyznam, że nigdy nie słyszałem w październiku, żeby się odzywały, ale też w październiku nie ma mnie tak często w lesie. Więc trudno mi też powiedzieć, nie będę tutaj udawał nie wiadomo.
No słuchajcie, warunki mamy idealne, nie?
Warunki są piękne, pogoda jest piękna, ale wiesz, może to być tak jak z bykami, po prostu w październiku już praktycznie się nie odzywają.
Dobra, powiedz tak technicznie, jak to wygląda. Ty wabisz, jarząbek podlatuje z ciekawości, oczywiście, bo to rywal jesteś.
I jarząbki w, W okresie tym toków pozornych one są bardzo zacietrzewione. Jeżeli tylko usłyszą na swoim rewirze, na swoim terytorium innego osobnika, no bardzo, bardzo są zaciekawione i podlatują, sprawdzają z prawej strony, z lewej. Przede wszystkim przepięknie odpowiadają. Przepięknie odpowiadają. To jeżeli byłby tutaj w pobliżu jarząbek w tym okresie toków pozornych, nie ma opcji praktycznie, żeby nam nie odpowiedział. To
Na co generalnie strzał jest na bliską odległość.
tak, strzały są na bliską odległość, bardzo często one na ciekach e, przybiegają, e, często siadają, obserwują, zmieniają z jednej gałęzi na drugą gałąź. Też jest bardzo ważne, żeby wybrać sobie takie miejsce, gdzie jest możliwy strzał, bo co z tego, że staniemy w jakiejś gęstej świerczynie, e, jak tam praktycznie nic nie będziemy w stanie zauważyć. Także te miejsca tutaj, gdzie Olaf nas przyprowadził, są naprawdę idealne.
Pokażę się te wabiki tak z bliska.
To jest Faulhaber austriacki, to jest imitacja takich pierwotnych wabików z piszczeli zająca, bo kiedyś wabiarze robili takie wabiki z piszczeli zająca. A tutaj mam drugi wabik, to jest Hubertus metalowy. On ma jedną wadę, zbiera się w nim po prostu para wodna. Jak jest zimno, jakiś przymrozek, to, to, to zamarza.
No zdmuchanie.
I też para wodna, która się w nim gromadzi, powoduje, że bardzo łatwo na nim zafałszować. Także no, ja preferuję ten, jest głośniejszy, jest tutaj możliwość tej modulacji.
Bo ty palcem operujesz.
Tak, tak, ja tę modulację robię tutaj palcem, tak jak na fleciku.
No to pokaż to do, tak, bo teraz z bliska, bo tak to sta- ja zawsze stoję w jakiejś odległości. Teraz pokażmy to technicznie, jak to wygląda z bliska. Jeszcze raz.
Czyli tutaj
Mhm. Czyli palcem modulujesz. A, mhm.
przytykam i puszczam. To, to jest bardzo proste.
A co, próbujemy jeszcze, nie?
Jeszcze możemy kawałeczek podejść, spróbujemy.
No, próbujemy, jak już jesteśmy tak, to spróbujemy jeszcze.
Jedno, dwa podejścia do przodu i pewnie trzeba będzie w październiku odpuścić.
I finito.
No, a przynajmniej żeśmy spróbowali.
Trzeba będzie po prostu w przyszłym roku jakiś tam jeden dzień, albo jak ty będziesz, ja przyjadę, ja przyjadę, wiesz, do ciebie tak o, specjalnie kiedyś tam na, na popołudniu, czy na rano, no nie, w trakcie rykowiska, czy, czy przyjadę na wieczór i na rano gdzieś tam wyskoczymy.
Wcześniej. Właśnie.
Sprawdzimy. Bo nie wierzę w to, gdzie, gdzie one mają być, a nie w tych takich łowiskach.
Mhm.
Jak u mnie są w takich, wiesz, byle jakich.
Poza tym <clears throat> taki pisk wcale nie płoszy byków. Można sobie poćwiczyć będzie podczas rykowiska.
No, tak. Ale widzisz, twój lepiej, lepiej piszczy.
No.
Znaczy, on jest taki, on nie jest chyba taki sam.
Niby to samo.
Rewelacyjny. Jest dużo, idzie. Tu już jest prawdopodobnie zaśniedziała membranka i dlatego dźwięk jest rewelacyjny.
No wiesz co? Podobnie wyglądają, ale
Nie, to jest to samo.
ten?
Tak, tak, to jest to samo, tylko ty masz prawdopodobnie też bardzo mało używany.
Mało.
No, dlatego, dlatego, no, dlatego u ciebie jeszcze ta membranka jest w idealnym stanie.
Mhm. Praktycznie wcale. Mhm.
Popatrz, ile jest głośniejszy.
Mhm.
Ale no mówię, ten bardzo szybko w mojej ocenie się zużywa. To już jest któryś mój. Yy, po prostu ślina, para wodna i tego nie idzie w ogóle w żaden sposób tam wyczyścić w środku.
<clears throat> Dobra, podejdźmy jeszcze, może akurat coś, chociaż jakiś zabłąkany, zdziwiony by przyleciał.
Ten super brzmi.
Ale wziąłby, docenił naszą, nasz wysiłek, nie? Jakiś jeden jarz, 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 jarząb.
I dał się zastrzelić.
Niekoniecznie nie mówi. Widzisz, od razu instynkt mordercy. Co? Odchody niedźwiedzia. Widać co żar. Zresztą tam też były połamane drzewka. Że ścieżka, ścieżka niedźwiedzi. To Olaf ma bardzo często jako podleśniczy w zasadzie stale w terenie. Ma bardzo często spotkania z niedźwiedziami. Próbowaliśmy. Próbowaliśmy, no miejsca, że Olaf, widziałeś tu jarząbka?
Tak, tu często właśnie na tych świerkach, które mijaliśmy, to mówię, gdybym, gdyby był sezon, a nie to, że w zimie, to pewnie niejednokrotnie bym strzelił. Wychodzi, że w zimie tutaj one często odpoczywają na tych świerkach i tu je spotykałem, także na pewno w okolicy są.
No próbowaliśmy.
<laughs> Za rok.
Olaf jeszcze żadnego nie strzelił chyba jarząbka.
Nigdy nie strzelałem.
A Marcin, ty? Nie.
O, ja to kupę.
To jak ta kupa tego niedźwiedzia. Po drodze żeśmy mijali.
E, e, bardzo dużo jarząbków mi się, znaczy no bardzo dużo, no wiele jarząbków udawało mi się wabić, często w trakcie rykowiska. E, doświadczenie mam większe w wabieniu niż tak naprawdę w strzelaniu, bo udało mi się strzelić tylko kilka. Natomiast no też nie poluję na te jarząbki, nie wiadomo jak często, mówię, bardziej...
Słuchaj, to jest taki myśliwski rarytas.
Tak, to jest taka przyjemność dla koneserów, o tak, polowanie dla koneserów. Myślę, że bardzo ciekawe, bardzo fajne, takie kolejne wyzwanie łowieckie.
To cóż, spróbujemy w przyszłym roku. Jak wszystko.
Plan jest taki, już mówiliśmy z Olafem, że przyjadę do niego we wrześniu, pójdziemy na wieczór, pójdziemy na, na rano, zobaczymy, czy one są, jak one tutaj reagują, czy się odzywają, czy się nie odzywają i wtedy będzie można coś więcej powiedzieć.
I dzwonicie, a ja za godzinę jestem.
Dzwonimy i mówimy, Tadek, piszczą i ryczą.
I ryczą.
Ry, jarząbki ryczą, one nie? <laughs> Jarz...
Dobra, słuchajcie, wracamy, wrac,
A byki piszczą.
A byki piszczą.
wracamy, wracamy do domu, do, do Olafa. Jutro nas czekają no, atrakcje, ale dzisiaj jeszcze spotkamy się, porozmawiamy o zrzutach.
Mhm.
Bo to jest temat super ciekawy i pokażemy, jak Olaf się zgodzi. Kolekcję, z tym, że pokój jest coraz mniejszy. Ja już się w ogóle dziwię, jak tam Olaf się mieści w tym pokoju, ale to sami zobaczycie, bo trudno, trudno przejść.
Olaf nie jest jakiś zrośnięty, więc <laughs> jeszcze mu trochę zostało.
Po młodnikach się nauczyłem chodzić.
I opowiemy, a teraz, a słuchajcie, bo to nie możemy tego minąć, tematu niedźwiedzi. Nie tak dawno tutaj w tej okolicach był ten wypadek z niedźwiedziem, gdzie niedźwiedź zaatakował, to był podleśniczego chyba, tak?
Tak. Leśniczego.
Leśniczego zaatakował.
Leśniczego i to tak tuż przed emeryturą. Także
To tak na, na pożegnanie z
To, czyli,
no,
ale,
lasem.
niecie, nieciekawe pożegnanie.
czyli, ale to na terenie Nadleśnictwa Lutowiska chyba, nie?
Lutowisko, tak.
No. I co dzisiaj kolega, bo mówimy kolega, bo to kolega po, po pracy jakby, to wraca ze szpitala dopiero.
Po pracy i po operacji, no bo to praktycznie tak skomplikowane szycie było, że można by operacją nazwać. No wraca, ale, ale na pewno do pracy długo nie wróci.
No ale słuchaj, ty mi nieraz opowiadałeś, że tajemnicą jest, żeby się poruszać głośno, żeby niedźwiedź słyszał, niedźwiedzica szczególnie.
Znaczy, y, y, to znaczy tak, niedźwiedź ma wiedzieć, że my jesteśmy e, oraz y, my musimy słuchać lasu i jak niedźwiedź nam chce powiedzieć, że ja tam jestem, to też trzeba po prostu y, respektować to.
Respektować pewną rzecz.
No, z tego co wiem, to mógł kolega nie usłyszeć, że niedźwiedź się do niego odzywał, brnął dalej.
Tym bardziej niedźwiedzica. To jest najgorsze, nie?
No i jeszcze na dodatek niedźwiedzica, gdzie tam prawdopodobnie było jedno mniejsze, czyli z młodym, przynajmniej jednym, może było ich więcej.
Czyli mógł wejść między młode a niedźwiedzicę.
Mógł, zbliżył się na taki dystans, który już po prostu był zbyt bliski i niedźwiedź wtedy atakuje. A jak wcześniej by usłyszał, tak podejrzewam, tak przynajmniej ja zawsze robię, jak usłyszę, że gdzieś tam niedźwiedź przede mną jest, warczy, w młodniku szczególnie, mijam to miejsce, nie wchodzę, nie zaglądam, czego on na mnie warczy, ale przede wszystkim mówię, trzeba słuchać lasu i las słyszeć.
Wracamy już. No polowanie jak polowanie. Piękna pogoda, było wabienie, była atmosfera. Do chałupy i pogadamy o zrzutach.
Dasz ból.
Czy może być coś piękniejszego?
Słońce się przebija, a my się też przebijamy przez chaszcze. Oj, zawsze tak jest. Zawsze jest nadzieja. Tak tu Marcin mówił, Marcin ma doświadczenie. Nigdy nie wabił w październiku. My po prostu chcieliśmy spróbować, żeby, żeby nie mijać tej szansy przy tej pięknej pogodzie. Przy okazji, bo to ten przyjazd na jarząbki to nie jest w tej chwili specjalny przyjazd, tak jak to chcieliśmy zrobić we wrześniu. Tylko pogoda nam to, fatalna pogoda nam to wszystko pokrzyżowała. Ale to jest przy okazji, tak czasami kamera zadrży, bo tu są dziury, idę po dziurach. Ale to jest przy okazji po prostu przyjazdu na zaproszenie kolegów z koła Gawra Lutowiska na polowanie na Hubertusa, na taką fajną uroczystość, co wam pokażę. Oczywiście będzie relacja z polowania, bo ja mam broń, też będę brał udział w polowaniu. Polujemy na jelenie, dziki, sarny, drapieżniki, ale to jutro. Dzisiaj jest piątek, no więc postanowiliśmy, postanowiliśmy się wybrać na jarząbki. Takie polowanie jak to teraz, dzisiejsze, to wyjście właściwie na polowanie, no to jest polowanie. Nigdy tego nie uważam, tak jak mówiłem nie tak dawno w programie, za jakąś porażkę, że się nic nie strzeliło, nic nie upolowało. Liczy się atmosfera, chęci tutaj moich przyjaciół, którzy chcieli to pokazać. No ale tak to jest.